Siema sąsiad, czy chcesz pokazać widzom swoją gospodarkę?
Tak, oczywiście, co to za pytanie. Ale zaczynamy pierwsze od ciebie, okej.
Spoko. Spoko. To zaczynamy, widzowie. Bo przypominam, że na 65 subów daję Save X Modpack. Oraz poszukujemy do jednej serii 2 ochotnych graczy FS22, chętnych. Zapraszam w komentarzach. Dobra, to była moja farma. Teraz zapraszam do sąsiada. Okej widzowie, jestem już koło sąsiada podwórka. Dobra widzowie, jak odstawię mojego mercedesowego Forda, to się widzimy.
Oto moje wszystkie maszyny, widzowie. Proszę, podziwajcie to piękno i wąchajcie ten zapach benzyny. Kombajn 195 koni mechanicznych, silnik od Fiata.